Wieków. Dożynki to ogromne święto. Święto dziękczynienia i radości. Tej radości rolnika, który w pocie czoła, w tym roku jeszcze bardziej w pocie czoła, zbierał plony z tej ziemi, z ziemi Dąbrowy Białostockiej. Cieszymy się, że w tym roku też bardzo dobrze, jak to mówią na wsi, posypało i mamy z czego wykarmić zwierzęta, które mamy w gospodarstwach. Te wieńce dożynkowe, które dzisiaj są z nami, to symbol płodów roli, które udało się wyhodować w naszych gospodarstwach. Dzisiaj składamy hołd każdemu rolnikowi, który w pocie czoła, jak wspomniałem, zdobywał to, co dzisiaj możemy podziwiać. Pieśni, które towarzyszą nam przy dożynkach, są pieśniami pochwały, pochwały dla ludzi pracy na roli.
W dniu dzisiaj waszego święta chciałabym razem z radnym Sejmiku Województwa Podlaskiego Pawłem Wnukowskim złożyć wam życzenia od naszego marszałka Artura Kosickiego i całego zarządu. Życzę i życzymy wam, ażeby nie dotknęła was żadna klęska żywiołowa, ażeby plony zawsze były obfite. Życzę wam również, ażeby w waszych rodzinach zawsze dobrze się działo, żeby dzieci mogły się dobrze kształcić. I tego, ażebyście mieli dobrą władzę lokalną na szczeblu gminy, regionalną i centralną, która rozumie wasze problemy. Tego wam.
Dołączając się do słów pani marszałek, ja również chciałbym bardzo serdecznie podziękować, że możemy dzisiaj być z Państwem razem na tym jakże wspaniałym święcie. Święcie ukazującym Waszą ciężką całoroczną pracę, bo przecież praca na roli do łatwych nie należy, bo to nie tylko praca z ziemią, ale przecież też często z żywiołami, na które nie ma się wpływu. Jednak dzięki modlitwie, dzięki Łaskawemu Bogowi udaje się przezwyciężyć te przeciwności losu i zrobić wszystko, aby tego jedzenia było jak najwięcej. Ja dziękuję dla pana burmistrza też za wspólną pracę, za to, że wspólnie możemy zmieniać oblicze gminy Dąbrowa Białostocka, bo to jest przecież wszystko robione dla was i to wielkie, ogromne wyróżnienie, że my jako przedstawiciele władz wojewódzkich, powiatowych czy gminnych możemy pracować na państwa rzecz, żeby dla państwa w tych naszych takich małych ojczyznach, jak właśnie gmina Dąbrowa Białostocka, mogło żyć się dla państwa lepiej. Wielkie
Dożynki to czas świętowania i wytchnienia. To czas, w którym można odetchnąć po tej ciężkiej pracy, którą dokonaliście, abyśmy my mogli korzystać z tego chleba. Z tego chleba, który na co dzień spoczywa na naszych stołach. W tym właśnie czasie dożynek, bardziej niż zwykle, my jako mieszkańcy uświadamiamy sobie, że ten codzienny chleb leży na naszych stołach dzięki waszej ciężkiej pracy. Ten chleb jest symbolem tego, jak wiele zawdzięczamy Panu Bogu i naszej Matce Ziemi.
Dzień dzisiejszy to właśnie ten dzień, kiedy możemy świętować, kiedy możemy świętować to, że dzięki Państwa ciężkiej pracy plony zostały zebrane. Z szacunkiem i pokorą kłaniamy się w pas rolnikom, rolnikom z gminy Dąbrowa Białostocka za to, że dzięki Waszej ciężkiej pracy możemy spokojnie patrzeć w przyszłość, możemy spokojnie iść, zrobić zakupy, mieć świadomość taką, że na naszym stole, w naszych domach chleba nie zabraknie.
Wszystko praktycznie zostało powiedziane, ja tylko chciałbym dodać taką małą dygresję do tego. Zawód rolnika przez wiele lat był niedoceniany. Pamiętamy ustrój, kiedy ten zawód rolnika był odsyłany nie na drugie, ale na trzecie, na czwarte, na piąte miejsce. Widzimy w tej chwili, co się dzieje na Ukrainie. Zawód rolnika, plony, zboża. Co się dzieje? Nagle na całym świecie wielki rwetes, że może być głód. I to jest właśnie docenienie pracy rolnika. Te plony wyprodukowane przez rolnika, które mają służyć wszystkim nam. Te plony rolnika ciężką pracą zdobyte, oby one zawsze służyły nam wszystkim i obyśmy nigdy głodu nie zaznali.
Takiej pszenicy, takiej żyt, udarzył nam się piękny plon, udarzył nam się piękny plon, złotego ziarna pełen dom, złotego ziarna pełen dom. Ze starych nie pamięta nikt, ze starych nie pamięta nikt, takiej pszenicy, taki żyt, takiej pszenicy, taki żyt.
Przyjmij, gospodarzu, ten bochen chleba upieczony z ziaren zbóż z naszych pól. Szanuj go, gospodaruj tak, aby nikomu ani na wsi, ani w mieście nigdy nikomu nie zabrakło.
Bóg zapłać.
Organizatorami dożynek gminnych jest.